To wiadomość, która wstrząsnęła całym światem. Papież Franciszek nie żyje. Zmarł w poniedziałek wielkanocny, dzień, w którym według Biblii Jezus po raz pierwszy ukazał się uczniom po zmartwychwstaniu. Zaledwie dzień wcześniej, w Niedzielę Wielkanocną, Franciszek wygłosił ważne przemówienie i udzielił tradycyjnego błogosławieństwa wielkanocnego. Spotkał się nawet z wiceprezydentem USA J.D. Vance'em. Ale Franciszek był już poważnie osłabiony. Od tygodni walczył z podwójnym zapaleniem płuc. To zapalenie płuc prawdopodobnie doprowadziło do jego śmierci. Śmierci, która może oznaczać koniec pewnej ery dla Kościoła katolickiego. Papież Franciszek nie był zwykłym papieżem. Był jednym z najbardziej niezwykłych papieży w historii i kompletnie odmienił cały urząd. Ale nie wszystko, co robił, było szlachetne. Franciszek popełniał też czyny, za które był ostro krytykowany aż do śmierci. Ale co dokładnie osiągnął papież Franciszek? Jaki był jako człowiek? I jak został przedstawicielem Boga na ziemi? Papież Franciszek tak naprawdę nie nazywał się Franciszek. Urodził się w Argentynie w 1936 roku jako Jorge Mario Bergoglio. I Bergoglio wiódł dość niezwykłe życie. Życie zupełnie inne od tego, czego można by oczekiwać od przyszłego papieża. Dorastał w Buenos Aires w zwykłej dzielnicy jako syn włoskich imigrantów. Jego ojciec był pracownikiem kolei, a rodzina żyła skromnie. Jako dziecko Jorge właściwie nie miał nic wspólnego z kościołem, ale zaczął poświęcać się wierze znacznie mocniej z powodu żartu. W wieku 12 lat zakochał się bez pamięci w swojej sąsiadce Amalii. Napisał jej nawet list miłosny z rysunkiem domu i obietnicą: kupię ci to, gdy się pobierzemy. Ale rodzice Amalii byli przeciwni związkowi i podobno zasmucony Jorge powiedział jej: jeśli nie mogę się z tobą ożenić, zostanę księdzem. To zdanie było jak rodzaj proroctwa. Ale najpierw był w zupełnie innym świecie, jako naukowiec. Jorge ukończył technikum jako technik chemik i pracował w laboratorium. Jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że pracował nawet dorywczo jako ochroniarz w klubie nocnym. Przyszły papież przez pewien czas pilnował porządku przy drzwiach klubu. W ten sposób nauczył się, jak sam mówi, wrażliwości na innych ludzi. W wieku 17 lat jego życie miało się radykalnie zmienić. 21 września 1953 roku spontanicznie wszedł do kościoła, by się wyspowiadać. Coś dziwnego przydarzyło mi się podczas tej spowiedzi. Powiedział później Franciszek o tym momencie. To zmieniło moje życie. Franciszek poczuł tam Boże powołanie, by zostać księdzem. I nagle nie miał już nic innego w głowie. Z dnia na dzień zostawił za sobą normalne życie. Ale właśnie gdy miał podążyć za swoim nowym powołaniem, spotkał go nagły, poważny cios losu. Jorge Bergoglio cierpiał na tak ciężkie zapalenie płuc, że część jego płuca musiała zostać usunięta. I omal nie zmarł. Ale przeżył i w końcu podążył za swoim boskim powołaniem.
W 1958 roku wstąpił do seminarium, a w wieku zaledwie 36 lat został mianowany przełożonym jezuitów w Argentynie. Była to nie tylko ogromna odpowiedzialność, stawiało to również Franciszka w skrajnie niebezpiecznej sytuacji, ponieważ Argentyna pogrążała się wtedy w jednej z najbardziej brutalnych dyktatur wojskowych w historii Ameryki Południowej. Tysiące ludzi zniknęło, niezliczeni zginęli. Dwaj bracia Franciszka zostali również porwani przez żołnierzy, a następnie potajemnie torturowani. Mocna rzecz. Wielu krytyków do dziś oskarża Franciszka, że obecny papież mógł właściwie uratować i ochronić dwóch braci, ale odmówił, a bracia ostatecznie doznali okrutnych tortur. Ale prawda jest nieco bardziej złożona, bo jak się później okazało, Franciszek pomógł w tym czasie wielu prześladowanym ludziom chronić się przed przemocą ze strony rządu. A lata później sąd uznał, że Franciszek jest niewinny, ale teraz możesz się zastanawiać, jak argentyński ksiądz ostatecznie został papieżem, najwyższym przedstawicielem Kościoła na ziemi. W rzeczywistości nie zostaje się po prostu papieżem. To pozycja, do której jesteś powołany i o którą właściwie musisz się ubiegać całą swoją życiową historią. I tutaj zobaczysz, dlaczego Franciszek wcześnie się do tego zakwalifikował. W latach 90. Argentyńczyk awansował na arcybiskupa Buenos Aires, jeden z najwyższych urzędów kościelnych w kraju, ale Franciszek różnił się od innych biskupów przed nim. Nie mieszkał w pałacu biskupim, mieszkał w małym mieszkaniu, nie korzystał też z oficjalnego samochodu z kierowcą, zamiast tego jeździł zwykłym autobusem. Ale nie tylko żył skromnie, poświęcił całe swoje życie służbie ubogim. Regularnie chodził do slumsów Buenos Aires i rozmawiał z ludźmi na ulicy, przynosił im jedzenie i pomagał w codziennym życiu. Stawał też przeciwko rządowi i skarżył się na korupcję i niesprawiedliwość społeczną. Wszystkie te działania były wcześniej nie do pomyślenia dla arcybiskupa. Normalnie żyją oni jak wpływowi politycy, dość odizolowani od zwykłych ludzi i na przykład całkowicie unikaliby niebezpiecznych biednych dzielnic. Ale właśnie te działania ostatecznie wzbudziły zainteresowanie Watykanu i papież Jan Paweł II w końcu nawet mianował go kardynałem. Kardynał to rodzaj głównego doradcy papieża i jako kardynał ostatecznie wybierasz również papieża. I rzeczywiście, Franciszek był już tajnym faworytem w tych legendarnych wyborach papieskich w 2005 roku. Podobno otrzymał wtedy nawet drugą największą liczbę głosów, ale Franciszek zdecydowanie nie chciał wygrać i poprosił swoich współkardynałów, by wybrali kogoś innego. Więc chociaż przegrał tamto głosowanie w 2013 roku, na następnym tak zwanym konklawe ostatecznie zdecydowano się na Jorge Bergoglio. I tak został wybrany na nowego papieża po rezygnacji Benedykta XVI i otrzymał najwyższy urząd kościelny, nawet o niego nie zabiegając.
I dokładnie to można powiedzieć o Franciszku. Zachował swoją niewiarygodną skromność, zrezygnował z papieskiej limuzyny i nadal jeździł wspólnym autobusem z innymi kardynałami. Nawet jako papież zrezygnował z mieszkania w papieskim wspaniałym pałacu, a zamiast tego mieszkał w domu świętego Marty, gdzie był jednym z wielu duchownych. W swojej nowej roli jako papież nie zmienił nawet zużytych starych skórzanych butów z Argentyny. I tak był postrzegany na całym świecie jako papież, który był inny i który naprawdę stawał w obronie ubogich. I dokładnie to Franciszek robił wielokrotnie w kolejnych latach, również poprzez imponujące gesty. Na przykład więcej niż raz umył stopy więźniom, ale też muzułmanom i kobietom, coś co nigdy wcześniej się nie zdarzyło. Raz publicznie objął człowieka oszpeconego przez guzy, wzruszając go do łez, a jako papież nawet zapraszał bezdomnych na śniadanie i osobiście dzwonił do ludzi, którzy do niego pisali. Ale to nie były tylko gesty. Franciszek odgrywał nawet rolę w światowej polityce. I raz nawet pocałował stopy dwóch wrogich afrykańskich przywódców państw z celem skłonienia krajów do pokoju. Franciszek ogłosił też gospodarkę narzędziem, które, cytuję, zabija. Przede wszystkim Franciszek próbował też zreformować wiele w Kościele katolickim i nawet w temacie małżeństw jednopłciowych coraz częściej sygnalizował bardziej otwartą postawę. To niezwykłe życie dobiegło teraz końca. Jak oficjalnie ogłosił Watykan, papież Franciszek zmarł w poniedziałek rano, 21 kwietnia o godzinie 7:35, w dumnym wieku, 88 lat. Swoją drogą zmarł dokładnie w tym samym skromnym domu gościnnym, w którym Franciszek mieszkał od początku swojej roli jako papież. Przyczyna śmierci nie została jeszcze oficjalnie podana, ale ponieważ Franciszek zawsze miał chorobę płuc, a ostatecznie miał ciężkie zapalenie płuc, wiele wskazuje na to, że to właśnie kosztowało go życie. Ponadto w miesiącach poprzedzających śmierć był poważnie osłabiony, ponieważ jego nerki również zawodziły, a czasami potrzebował dodatkowej pomocy w oddychaniu. Ale co teraz? Po śmierci papieża w Watykanie wchodzą w życie dokładnie uregulowane procedury. Najpierw rozpoczyna się oficjalny okres żałoby. Ciało papieża jest następnie wystawione w Bazylice Świętego Piotra, aby wierni mogli się pożegnać. Pogrzeb tradycyjnie odbywa się kilka dni po śmierci. A potem uwaga katolickiego świata zwraca się ku następnemu konklawe. Kardynałowie ponownie zgromadzą się w kaplicy Sykstyńskiej, aby wybrać następcę papieża Franciszka. Ale co pozostaje z samego Franciszka i jego pracy? Jego dziedzictwo jest już zauważalne. Wstrząsnął Kościołem, skupił się na miłosierdziu, sprawiedliwości społecznej i marginesach społeczeństwa. Starał się być, cytuję, ubogim kościołem dla ubogich i uczynić go bardziej ludzkim.
Chłopak z Buenos Aires, który był kiedyś ochroniarzem i prawie został księdzem z powodu złamanego serca, zmienił globalny kościół dość mocno i niewykluczone, że następca Franciszka również dostosuje się do jego wartości i tym samym potencjalnie nieco unowocześni Kościół katolicki. A teraz zapytajmy was, co kojarzycie z papieżem Franciszkiem, niezależnie od tego, co myślicie o Kościele katolickim. Prawdopodobnie wszyscy widzieliście go wcześniej w mediach, więc prosimy o podzielenie się w komentarzach waszymi myślami o zmarłym papieżu.